Cześć widzowie, witam was w nowym odcinku i to jest druga część bycia w ultra dziwnej kopalni i ultra dobrej, bo bardzo dużo jest tutaj ogólnie wszystkiego. Już jak nie oglądaliście poprzedniego odcinka, to zdobyłem dwa serca z tej kopalni, co mam teraz łącznie 140 życia. I widzowie, mam pomysł, żeby wyjść tutaj. Zobaczcie, tak się podbuduje. Ciekawe, co tutaj będzie. Nie wiem, co tutaj jest. W ogóle nie wiem, coś niebieskiego. Robak. I ulepszyłem jakby co gwałtowny płomienny kiścień. I czemu wróżka się przy mnie pojawiła? Różowy duszek. Halo? Nie odwołuje na mnie przeciwników, czy co? Zobaczcie, tutaj normalnie jest przeciwnik, z którego wylatuje blok granitu, ale okej. Co się dzieje? Dobra, nie wiem, po co ten duszek ze mną lata, ale niech sobie lata. Dobra, i patrzę, co tutaj mogę zrobić. O kurde, poczekajcie widzowie. O tak. Tutaj sobie zdobywam. I co tutaj jest? Zbytnio nic ciekawego. A po co ten różowy duszek ze mną lata? Chcesz mi coś pokazać? Ej, on mnie gdzieś prowadzi. Czekajcie, wezmę tam, gdzie mnie prowadzi. Dobra, tutaj blok granitu. No on mnie gdzieś prowadzi. Definitywnie.
Dobra, szybko kopię tutaj. Gdzie mnie prowadzi? W ogóle to doprowadził mnie do jakiejś innej jaskini, dobra. Prowadź mnie, różowy. <gasps> On mnie zaprowadził do serca! Zobaczcie, jaki miły. I wybuch. Zobaczcie, tutaj jest normalnie serce. Ale miły. Zobaczcie. Ej, jest. Mam następne serce dzięki różowej wróżce. Zobaczcie, serce. Tutaj jest normalnie, a na górze? O kurde, nie wiem, co jest. Ale dobra, widzowie. Piszcie, dziękujemy dla różowej wróżki, albo nie, bo trochę to jest cringe'owe. Ale okej. To nic nie piszcie, a jeżeli chcecie coś napisać, to piszcie. 160. O kurde. 160 życia już mogę mieć, a ja tutaj rozbiję niebezpieczną pułapkę. Pułapkę strzałkową. Dobra, zobaczcie, co tutaj jest. To jest w ogóle inna kopalnia już. Poczekajcie, bo muszę tutaj się dostać. Że tutaj jest więcej serc. Może to nie było jedyne, co tutaj jest. Bo już niedługo i bym miał 200 życia. Bo mam 160. O co tam jest? Jakaś następna kopalnia nieodkryta. Ale nie idę sobie, najpierw zwiedzę tą. Ale to jest ogólnie, widzowie, moja największa kopalnia życia. Nigdy takiej nie widziałem. O ja! Dostałem. Od pułapki strzałkowej, ale i tak mi to dużo życia nie zabrało. Dobra, z parasolką. Jakby co chodzić trzeba. Dobra. Tutaj sobie skopię. Ale uratował mnie ten kloc. Ten klocek, co tutaj jest, mnie uratował. Zobaczcie tutaj, co teraz na niego próbuję wskoczyć. Tak mnie uratował. Ja już bym dawno nie żył. Jakby nie ten klocek, bo... W ogóle jakiś potwór? Tutaj chyba jest... A jakby nie ten klocek, bym już nie żył. Dobra, idę dalej po tej mojej największej kopalni życia.
I tutaj już jest ten dziwny biom. A wezmę, pojadę dalej. O! Ale pułapka, ale pułapka prowadząca do, uwaga, serca! I mam kryształ życia następny. Co jest, widzowie? To jest tak mocny odcinek. Za chwilę będę miał 200 zdrowia. Dobra, muszę się tutaj podbudować, bo te szkło pęka. O, widzicie, to jest pękliwe szkło jakieś. Gwałtowny lodowy bumerang. O, tutaj boski krewetkowy mam w ogóle. Jakiś. To wezmę sobie tak. W ogóle nie zmieniałem sobie podejrzane wyglądające oko, lodowe lustro, spójrz. Dobra, tutaj jest niebezpiecznie trochę. Ej, widzę, następne serce jest na górze. Widać tak lekko, co jest w tym odcinku jeszcze zdobędę tego. Będę miał, spójrz w lustro, żeby wrócić do domu, to chcę to. I podejrzane oko, to będę mógł już dwóch bossów mógł przywołać. I zobaczcie, tutaj jest normalnie serce, tylko poczekajcie. Nieumarły wiking. O, hak. Hak dostałem. O kurde, widzowie, ale tutaj ślisko, ale widzowie, będzie 200 zdrowia. Będzie 200 zdrowia. Ale mi dobrze idzie, widzowie, dobra, parasolkę. No i mam 200 życia. Teraz jestem ultra super niezniszczalny. Widzowie, co się ostatnio tutaj dzieje w Terrarii, to ciężko to podsumować kilkoma słowami. Skrzynka magmowa, albo nie. Nie, to nie była jakaś skrzynka magmowa. O nie, żeby się nie zatopić. Dobra, tutaj jest następna jaskinia i tutaj koniec. Ale widzowie, to jest największa jaskinia mojego życia. Naprawdę. Nigdy takiej dużej jaskini nie miałem. Ostatnio jeszcze budowałem swoją i się cieszyłem, jak był mały cave'ik. A teraz to jest taki duży cave'ik. Zobaczcie, tam jeszcze coś normalnie jest. Więcej terenu.
Dobra, tutaj sobie rozbijam drewniana strzała, nic ciekawego. Ale co się tutaj ostatnio, widzowie, dzieje? 200 życia. 200 życia już mam. Teraz jestem taki niezniszczalny, że ja mogę chyba walczyć z tym bossem. Raczej. Tak myślę, bo jeszcze nigdy nie walczyłem i może on być jakiś ultramocny. Dobra, miedziany kilof. Ha, tutaj nic nie ma, okej. Tutaj z boku też nic. Dobra, widzowie, na chwilę musiałem coś zrobić. O, parasol, abym o tym nie zapomniał. Lodowy pasztet normalnie. Znaczy co? Dobra. Nie mówiłem tego. On nie strzela lodowymi pociskami we mnie. O nie. Dobra. Dobra, zabity. Tutaj już chyba byłem. Tak, byłem. O nie, wiking. Ale dużo. Damage'a, o nie. Za chwilę mnie spowolni. No i spowolnił mnie. Ale już mam 200 zdrowia mogę mieć. Maksymalnie. Oj, zapiłem złotą rybkę. O dobra, co tutaj jest? Nic zbytnio. Tutaj patrzę. Nic zbytnio, nie ma żadnych serc. Tutaj jest bardzo dużo nieodkrytego terenu. O ja, no i wpadłem do wody. I poczekajcie, nie, bo ja się utopię. Dobra, musiałem wziąć trochę powietrza. Teraz tak, co tutaj jest w ogóle? Śnieżny Feniks chyba to był. No to śnieżny Feniks. Łatwo. Futro Feniksa. Jest takie puszyste. Aha. Okej, nie pytam. Tutaj jest ta skrzynka. Dobra, zejdę tutaj, bo tutaj może coś być. Ej, hak? Czekajcie, o nie, oni mi za chwilę zejdą na twarz.
Dobrze, udało mi się. Dobra, muszę tutaj bić. Dobra, bij to, bij to, bij to. Dobrze. O nie, tutaj jest jeszcze pułapka strzałkowa. O, dobra, ominąłem strzał. Czy znowu ominę? Oczywiście, albo... Ja, ale to było bliskie. Ej, tutaj zbytnio nic nie ma, tylko chyba niebezpieczeństwo. Czekajcie. Ja tutaj cały czas muszę być pod wodą. Dobra, wyjechałem. Tylko gdzie teraz wjechałem? Dobra, szukam tutaj po drodze czegoś. To się rozbija. I ja... Ale to jest, widzowie, niebezpieczne. Jakbym tak zleciał i tak do samego końca. Dobra, krewetkowy bumerang. Aha, to nic nie... Ja, no muszę to kilofem. Dobrze, że tutaj jest zablokowane. Dobra, zobaczymy. Ej, dużo ten krewetkowy bumerang zadaje. Kurde, tutaj była pułapka. Dobra, co tutaj jest? Nie ma już żadnego serca chyba. Dobra, spinam się. O, kurde, widzowie, to jest takie... Tutaj trzeba z parasolką wszędzie chodzić. To jest ultra niebezpieczne. Dobra, powrócę po prostu do domu. Jakie mam itemy? Czaszka można założyć. Bolesny nóż łańcuchowy. Bardzo wysoka szybkość, słaby odrzut. Dobra. Fajne rzeczy mam. Czerwona płytka pociskowa? O nie, chyba wiem, że to będzie wybuchać. Ale takie dobre rzeczy mam. Ostatnio tak dużo się dzieje na tym świecie. Tylko jak się teraz wydostać? Nie wiem. Dobra, po prostu podbuduję się.
Dobra, szybko tak, podbuduję się. O kurde, dobra, szybko widzowie lecę, dobra. Tutaj coś jest, widzę od razu. Schodzę tu. O nie, następne niebezpieczeństwa, nie, nie schodzę tutaj. Dobra, tutaj jeszcze nieodkryte tereny. To tutaj może jakieś serce znajdę. Dobra, tam jest przejście do... Tam. Kurde, tutaj nie doskoczę. To muszę się lekko podbudować. Co tutaj jest? Tak naprawdę nic. Dobra, parasol. Tutaj zombiaczek. O kurde, trochę mi zadał. To tylko trochę. Meduza. Myślałem, że chciałam je już atakować. O kurde, Feniks. Futro Feniksa dostałem. Dobra, czas chyba opuszczać. Jeszcze tutaj sobie popatrzę. Hak wspinaczkowy. Mogę się wspinać od dołu na torach. XD. O. Dobra, lecę tutaj przez ten sekretny biom. Szybko tutaj. Raczej tutaj już nic nie będzie, ale na pewno tutaj będę przychodził tak sobie grając, tak randomowo. I dobra. To widzowie tutaj... Ej, tam była skrzynia. A nie, to ta niebezpieczna skrzynia, pamiętam ją, ale... Teraz mam tak dobre itemy, że ja chyba na tego bossa pójdę w następnym odcinku. I widzowie, ile ten odcinek trwa? Na szczęście się pauzuje gra. Kiedy po prostu ten... No, będę miał włączone, ile ten odcinek trwa. No i dojechałem do końca, to chyba lodowe lustro tylko. I mam pomysł. Sklep. Podejrzane wyglądające oko, brak wartości. Bomba, brak wartości. Poducha.
Dobra, ale co to jest? 13. Ej, to jest ultra mocne, ale ciekawe, czy to jest mocne. A można tak tym spamić jak bumerangiem. To ile zadaje? 13. Słaby odrzut. Trimerang. O kurde, co ja mogę stworzyć? Co mam teraz w tworzeniu? Platynowy krótki miecz, platynowy pałasz. 16 punktów obrażeń, ale i tak słabo. Platynowy łuk. Co to jest, widzowie? Ultramocne rzeczy. Normalnie. A co jak pójdę do Krosna? Tu nie mogę nic specjalnego stworzyć. A co jak tu? O, mogę. Ale ten trimerang? Z trzech bumerangów. Zaczarowany krewetkowy. Przeciętny odrzut, bardzo wysoka szybkość. Co jest lepsze od... Dobra, poczekajcie. Nie wiem, czy... Demoniczny, boski. No niby to jest mocne, a to zadaje 21 tylko. To poczekajcie, widzowie. To muszę znaleźć jakiś inny bumerang, bo ten sobie zostawię. Kurde, gdzie jest jakiś bumerang? Może tutaj gdzieś mam. Bumerang, bumerang. Może tutaj mam bumerang, bo nie chcę poświęcać tamtego. Kurde, no i będą mi tak wchodzić. O nie, tak to nie będziecie. No i łatwo z nimi. To poczekajcie. A właśnie to. To chcę stestować. Pum, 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 pum. Czy to jest takie dobre? Chyba nie. Ależ no... Chyba będę musiał poświęcić ten boski bumerang, ale on jest lepszy niż ten trimerang. To chyba nie. Co? Ale że tym tak można spamić? Zobaczcie, jak tym można spamić. Zobaczcie, tak? O kurde, ale tym można spamić.
To jest dobre na blisko. To jest lepsze chyba niż bumerang. Poczekajcie. Boski bumerang. Bo trimeranga to nie chcę tworzyć, bo zobaczcie, bo jest słabszy niż ten mój boski. 21 tylko. Bardzo wysoka szybkość, a ten? Bardzo wysoka szybkość, bardzo mocny odrzut. A to? Bardzo wysoka szybkość, to ma taką samą szybkość. Czekajcie. To ma taką szybkość, a to? Nie, no tym definitywnie szybciej się napieprzam. Tylko tego nie można ulepszyć chyba. A szkoda. A lodowa pochodnia, o właśnie. Coś mi ostatnio gościu mówił, że różdżkę mogę ulepszyć z lodowych. O tą. Tą moją pierwszą różdżkę, że mogę jakoś ulepszyć z lodowymi. Ale chyba nie. A przy krośnie? Też nie. Ale widzowie, chyba w następnym odcinku przywołuję bossa. Zobaczcie. 200 punktów życia. 200 many. No ja przywołuję definitywnie bossa. I poczekajcie, żeby wyglądać śmiesznie, to sobie założę czaszkę. I będę już ten odcinek kończył. A co to jest? Poducha. O kurde, można tą poduchą pierdzić. Co jest? To jest mega mocne. Poczekajcie, to ma plus 8 punktów. Plus 8 obrażeń. To jest takie mocne. A co jeszcze mogę założyć? Hak czas upuszczany przez szkielety i piranie. No tutaj to nic takiego fajnego nie mam zbytnio. Ale bardzo mi się podoba. Oto bolesny nóż łańcuchowy. Zobaczcie, jak to... A bumerang tak może? Czekajcie. Tak, tak. A to może... To jest... To też biorę i to też, i to też, i z bossem na pewno wygram. W następnym odcinku tego użyję. A ja się z wami żegnam. Nara. Znaczy, no, do widzenia.